Niełatwo znaleźć wymarzoną pracę za granicą. Przeszukując internet, trafiasz na dziesiątki, a nawet setki ofert. Część z nich jest nieaktualna. Większość ogłoszeń zamieszczają pośrednicy lub polskie agencje pracy, które oddelegują cię do innej firmy. Wysyłając aplikację bezpośrednio do pracodawcy, zazwyczaj nie dostaniesz żadnej odpowiedzi lub otrzymasz perspektywę pracy w przyszłości. Czekając całymi dniami z gasnącą nadzieją na decyzję, nie wiesz, czy twoja aplikacja nie została po prostu odrzucona. Nawet jeśli aktualnie pracujesz, nie wiesz, co może być jutro. Czy jest jakiś sposób, aby mieć łatwy i szybki dostęp do większości zagranicznych pracodawców, którzy właśnie szukają pracowników? Teraz już jest. Craft Hunt dwadzieścia cztery. Wyślij nam C V. Skontaktujemy się, aby uzupełnić Twój profil, który będzie widoczny dla zagranicznych pracodawców. Zaczniesz dostawać oferty bezpośrednio od sprawdzonych zagranicznych firm, telefonicznie bądź za pomocą S M S lub e-mail. Sam będziesz ustalać warunki zatrudnienia, a my możemy pomóc Ci w przypadku bariery językowej. Otrzymasz powiadomienia, gdy pracodawca będzie przeglądał Twój profil lub doda go do grona potencjalnych kandydatów. Zawsze podamy Ci też powód, gdy dana firma nie zdecyduje się na współpracę z Tobą. Dostawać będziesz wskazówki o kursach i szkoleniach podnoszących kwalifikacje w Twoim zawodzie. Nie pracuj byle gdzie, pracuj tam, gdzie chcesz. Craft Hunt dwadzieścia cztery. Darmowy portal dla osób szukających pracy za granicą.